Nie musisz być piękny, aby być seksowny. I dlaczego każdy prawdziwy coach trzyma tak rękę na zdjęciu? Ma tak łeb wypełniony cytatami, że mu nie spadł, to musi sobie podtrzymać. Nie musisz być piękny, nie musisz być zgrabny, nie, nie musisz być perfekcyjny, aby być seksownym. A to jest coś, co można wyćwiczyć, bo bycie atrakcyjnym to jest wybór. To, czy ty się komuś podobasz, to niekoniecznie musi być wybór tej osoby, ale to, czy ty zwiększysz swoje szanse, jest już twoim wyborem. W ogóle w dziwną stronę to skrę- skręciło, bo kiedy ja zaczynałem szkolić, to wszyscy skupiali się na tym, jak być właśnie najbardziej atrakcyjnym, jak nie iść ogólną utartą ścieżką. Skupialiśmy się na tym, jak biec ponad wyścigiem, jak nie podpierać się. A, trochę już oczka zmęczone, bo wcześniej nagrałem, ale szczerze jestem bardzo zadowolony. Taki pięćdziesięciominutowy film, zupełnie przypadkiem to wyszło tyle minut, nie planowałem. Mega film o powodach, dlaczego kobiety odmawiają i jak to zinterpretować, i jestem z niego mega zadowolony. Ale wcześniej, kiedy ja zaczynałem szkolić, w tym dwa tysiące ósmym roku, jeszcze wcześniej, to myśmy właśnie nie skupiali się na tym, jak robić to, co reszta, tylko jak robić właśnie tak, żeby mieć te efekty z kobietami, nie podpierając się e, rzeczami typu wygląd, pieniądze, czy wskaźniki statusu, czy takie rzeczy działają. Oczywiście, że działają. Ale co? Dopóki nie będziesz ich miał, to będziesz siedział w domu i konia walił? No to nie jest najbliższa perspektywa. Ale bycia seksownym można się nauczyć. Nawet trzeba się nauczyć. To można wytrenować. To jest umiejętność taka jak każda inna. Tylko to jest umiejętność zarządzania swoją energią. Widzisz? I oczywiście kobiety nie powiedzą ci przeważnie swojego prawdziwego powodu odmowy. Mm, I ty możesz myśleć, wiesz, w kategoriach zero lub jeden, że albo kobiety cię chcą, albo kobiety cię nie chcą. Ale to nie jest prawda. Pytanie, jakiego ciebie chcą? Bo widzisz, bycie sexy to nie jest cecha, to jest wybór, to jest umiejętność, to jest praktyka, to jest styl życia. To jest takie, jak gdybyś chodził na taki energetyczny fitness. Jeśli tego nie trenujesz, to wypadniesz z gry. I dlaczego musisz to trenować? Bo mężczyzna, który nie ćwiczy swojej seksualności, nie ćwi-, nie ćwiczy swojego seksapilu, kończy jak facet, którego kobiety traktują jako kolegę, brata, słuchacza, albo ma, jakiś, ma jakąś tam relację i ta relacja nie do końca wygląda tak, jak powinna. I, mm, i po co ci takie coś? Po co ci takie coś? Nie lepiej zrobić tak, żeby twoja obecność niosła za sobą jakiś taki seksualny ładunek pozytywny? Żebyś ty był w stanie wzbudzać w kobiecie emocje swoją obecnością? Bo widzisz, kobiety nie reagują tylko na słowa, to taki klasyk. Ale reagują na to, jaką osobą jesteś. I nie zawsze możesz być osobą, która akurat wbije się na tą częstotliwość bycia sexy. Ale nie traktuj to coś, co jest jakimś dopustem Bożym, że albo to masz, albo tego nie masz. Bo to jest coś więcej niż teoria czy, czy, czy czysta biologia. Bo kobiety mogą ci tylko co najwyżej powiedzieć, a ja nie czuję tego. Nie czuję tego, że mogłabym go wpuścić do swojego ciała. To tak naprawdę oznacza. Ale czy mogą ci to powiedzieć? No niekoniecznie, no bo wtedy mogą brzmieć powierzchownie. Mogą też nie chcieć cię jakoś ranić. Same też nie rozumieją, dlaczego czegoś nie chcą od ciebie. No i też wiesz, niekoniecznie wypada zawsze powiedzieć, że akurat wybierają faceta pod kątem tego, jak ją kręci w łóżku. Więc łatwiej facetowi wcisnąć bajkę, że tam nikogo nie szukam, to nie jest dobry moment, muszę sobie poukładać życie, jesteś świetny, ale bla, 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 bla. I to brzmi znajomo. Czy można to przekroczyć? Oczywiście, że można, ale czy chodzi nam o to, żebyśmy co chwilę rzeźbili w jakichś trudnych tematach? Czy chodzi ci o to, żebyś ty tak naprawdę ułatwił sobie zadanie, przyciągał kobiety, które są tobą zainteresowane, takie, które czują to, co ty od nich chcesz i im się to podoba? Słuchaj, nawet jeżeli tobie się wydaje, że to jesteś w ogóle stracony, albo że to jest bardzo trudne, albo że to nie jest dla ciebie, albo to jest zbyt pogmatwane, albo że to w ogóle ty się tego nie nadajesz, albo w ogóle po co takie coś, a komu to potrzebne. Słuchaj, ja naprawdę szkoliłem ludzi z wielu różnych branż, różnych y, dziedzin. Na przykład, no, rok dwa tysiące, dwa tysiące piąty, tak, dwa tysiące czwarty to był stał pod rokiem I T, stał pod rokiem I T. Czwarty, no i dwa tysiące trzy, dwa tysiące trzeci też. Stało to pod rokiem I T. I ja jestem w stanie pomóc komuś obudzić sobie tą właśnie taką seksualną energię, ten seksapil, tą taką wibrację, która jest, gadam jakiś nawiedzony. Ale tak używam takich skrótów myślowych. Jestem w stanie pomóc komuś być mężczyzną, którego kobiety odczuwają jako seksualnie atrakcyjnego. Um, No bo wiem, że to działa. Wiem, że to jest podstawą, a nie celem samym sobie. To jest... A niestety w wielu przypadkach to jest trochę tak, że i często faceci wpadają w tą pułapkę całkowicie e, nieświadomie, że uczy się ich trochę podrywu, albo oni sami próbują siebie nauczyć trochę jakby od końca, zamiast budować podstawy. I ja całkowicie to rozumiem. Ja też z biegiem lat zacząłem wymyślać pewne e, sytuacje, e, sytuacje. Pewne sytuacje skłoniły mnie do tego, żeby zacząć szukać naprawdę prawdziwego powodu. Prawdziwego powodu, bo mimo tego, że moi klienci mieli te efekty i mieli bardzo dobre efekty, fenomenalne efekty. Oczywiście nie wszyscy, bo zawsze jest jakaś część, która potrzebuje więcej czasu, jest mała część, gdzie to, ale to przeważnie tylko dlatego, że ktoś po prostu no, albo nie chciał, albo nie był gotowy podążyć za tym, co mówiłem. No, są przyczyny różne. No ja, skoro coś działa na setkach ludzi, no to dlaczego nagle, to nie ma tak, że nagle jest jakaś, wiesz, wyjątkowy płatek śniegu, tylko są różne przyczyny, dla których to mogłoby nie działać. Więc jeżeli ty się stosujesz do tego, co ci powiem, bo to nawet moi klienci potwierdzą, że jeżeli mnie słuchasz, to masz te efekty, ale trzeba zacząć słuchać. Nie zawsze jest to miłe, ale jest to prawdziwe. To ja właśnie zacząłem szukać przez pewne sytuacje, dlaczego. Znaleźć tą przyczynę. Nie komuś przekazać, co kto ma robić, tylko jak pomóc komuś stać się tym naprawdę atrakcyjnym mężczyzną. Co zrobić, żeby ten facet był naprawdę tym atrakcyjnym facetem? Jak on się ma zachowywać, jak on się ma poruszać, co on my, w co on myśli, w co on wierzy i gdzie przez lata te pewne rzeczy mm, wychodziły trochę przypadkiem, trochę metodą prób i błędów. Zacząłem szukać właśnie sedna, odpowiedzi tego, w jaki sposób możemy pomóc komuś stać się tym naprawdę atrakcyjnym facetem. I część tych odpowiedzi, wiadomo, że w tym konkretnym temacie, nie we wszystkich, zawarłem właśnie w tym kursie o tym, o seksualnej aurze, który nauczy cię, jak być właśnie sexy, seksownym mężczyzną, atrakcyjnym seksualnie, wysyłać tą energię do świata bez nachalności, bez bycia grubiańskim, bez, bez śmieszności, tylko mieć tą postawę, która jest atrakcyjna dla kobiet, mieć to coś, bo to coś jest tak naprawdę reakcją na to.
Co kobieta odczuwa od ciebie. Bo one mówią, on ma to coś. To jest właśnie to coś. On ma to coś. Rzadziej usłyszysz, że ja mam to coś do tego mężczyzny, tylko że on ma to coś, czyli ona odbiera tą energię, która jest w tobie. I ja widziałem to w trakcie szkoleń, że faceci, którzy mieli te momenty aha, nagle zmieniali swoją postawę, nagle zmieniali swoją energię, zmieniali swoje działanie. Bo kobieta raczej nie powie ci, że słuchaj, odrzucam cię, bo nie czuję w tobie męskiej energii seksualnej i nie ma napięcia, nie ma impulsu, żebym, żebym cię wpuściła między swoje uda. Małe szanse, że to usłyszysz. I faceci często właśnie błądzą, latami błądzą. Myślą, że tu chodzi o tekst. Wielu mężczyzn próbuje się schować za aplikacjami randkowymi, gdzie ja wiem, że gdybym wypuścił teraz kurs o tym, jak pisać na internecie, to byłby to bardzo popularny kurs. Ale są też rzeczy, które trzeba robić. Dlatego, że jest to słuszne. Dlatego, że tak trzeba. Może dlatego jest teraz masa kursów, które uczą, jak pisać na aplikacjach randkowych, czy jak tworzyć profile, gdzie to i tak nic nie da, bo to nie rozwiąże problemu. No bo co, chcesz żyć i yy, swipe'ować prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, gdzie i żyć, gdzie, omi- gdzie omijają cię kobiety, no to chyba nie o to chodzi. Bo ty możesz szukać rozwiązań. To nie jest tak, że ja coś mam do randkowania przez internet. Tu nie chodzi o to. Chodzi o to, że na dłuższą metę to mężczyzn kaleczy. Na dłuższą metę to cię okaleczy, bo ty nie będziesz w stanie zbudować swojej prawdziwej męskości, bo będziesz uzależniony od algorytmu, który będzie ci dopasowywał według twoich zdjęć to, co ci, to, co ci jego zdaniem będzie pasowało lub nie. Bo właśnie jeżeli ty nie nauczysz się zarządzać swoimi emocjami, nie nauczysz się budować tego napięcia seksualnego między tobą a kobietą, to aplikacja randkowa tego za ciebie nie zrobi. Ja rozumiem, że ten motyw pierwszej wstępnej weryfikacji, że o, ktoś dał okejkę, to zdjęcia to moje pasują i nie musisz mierzyć się z czymś takim, że y, idziesz na, na zimno i tam może ktoś przyjdzie, może, może komuś podpasujesz, może komuś nie podpasujesz. Ja rozumiem, że to jest duża ulga. Ja całkowicie to rozumiem. Oczywiście, że jest to kuszące. Ale jeżeli ty nauczysz się działać na żywo, nauczysz się działać konkretnie, nauczysz się być tym seksualnym mężczyzną, to nawet jak będziesz stosował te aplikacje do spotykania się, to spotkania będą wyglądać zupełnie inaczej, będziesz robił zupełnie inne wrażenie, oszczędzisz mnóstwo czasu. Oszczędzisz mnóstwo czasu i twoja postawa do życia, do kobiet się zmieni. Całkowicie się zmieni. Przestaniesz być kimś, kto będzie bał się odrzucenia, zaczniesz być kimś, kto będzie bardziej cenił swój czas, swoje życie. No. Bo widzisz, podryw to nie jest sztuczka czy suma sztuczek, to jest suma twojego życia. Jak trenujesz ciało, jak trenujesz umysł, jak oddychasz, gdy stoisz przy kobiecie, jak patrzysz, jak się poruszasz, jak wchodzisz do pomieszczenia, jak działasz pod presją, jak zarządzasz energią, napięciem, rytmem, jak radzisz sobie z odmową, to jak pozwalasz kobiecie czuć, że ją prowadzisz, nawet jeżeli nic nie mówisz. I ciężko jest to udawać. Jeżeli chcesz naprawdę być szczerym, autentycznym, fajnym, atrakcyjnym mężczyzną, to nie możesz udawać. To nie możesz udawać. Ja chcę cię właśnie z tej pętli, tego labiryntu dezinformacji wyciągnąć i pokazać ci istotę, co powoduje naprawdę, że o jednych mężczyznach mówią, że oni mają to coś, a o innych nie. Czy to znaczy, że wszystkie kobiety będą tobą zainteresowane? Nie. Bo tak to jest statystycznie niemożliwe. Jeżeli ktoś tak ci powie, to po prostu kłamie. Ja ci mogę jedynie zapewnić, że jeżeli ty rzeczywiście przyłożysz się do tego kursu, będziesz go przerobić razem ze mną, skupisz się, wsłuchasz, przerobisz go kilka razy, będziesz robił ćwiczenia, większość z nich nie wymaga nawet podchodzenia do kobiet. E, tylko to jest głównie praca z sobą, bo problemem nie jest to, że ty będziesz podchodził do kobiet, tylko problemem jest to, że jak ty o sobie myślisz, jak ty się postrzegasz, jak, ty, jak twoja podświadomość funkcjonuje, to jest problem, a ty tylko na żywo, to ty zbierasz tego żniwo. Na tym polega ta różnica. Jeżeli ty ten kurs przerobisz, to jestem pewien, że zaczniesz patrzeć na pewne rzeczy inaczej, a wraz ze zmianą optyki, wraz ze zmianą programów zaczniesz mieć inne efekty, zaczniesz mieć inne relacje, szczersze relacje, prawdziwsze relacje, uczciwsze relacje i zupełnie inaczej będziesz to postrzegał. Czy będziesz sobie w stanie, czy będziesz w stanie przekonać wszystkie kobiety do siebie? Nie, więc tym się w ogóle, tym się w ogóle nie zajmuj. No bo po co? Po co?
Nie ma takiej potrzeby. I często właśnie spotykam się z tym, że ludzie myślą naprawdę, że problem jest w tym, że ja pójdę z tobą na miasto, ty zrobisz parę podejść, ja ci powiem, co ty masz poprawić. Chłopie, to, co ty masz poprawić, to to jest skutek, rozumiesz? To to jest tylko skutek. To to jest tylko skutek. To to jest tylko skutek. Poprawić, dlatego ja z tego, że pracuję z ludźmi, no to wiem, co w większości przypadków, co jest w stanie im pomóc. I wiem, że problemem tego, jak ty podchodzisz, jak ty działasz, jak ty, co ty piszesz, to nie jest to, że ty stanąłeś w taki inny sposób. To są detale. To, to jest naprawienie skutków, ale przyczyna jest gdzie indziej. Przyczyna jest gdzie indziej. I ten kurs jest po to, żebyś pomóc tobie tą przyczynę rozpracować. Żeby pomóc tobie ułożyć tą swoją seksualność. Możesz nawet skorzystać z innego kursu o wybaczeniu. On jest na stronie uwodzenie dwadzieścia cztery kropka p l łamane przez W, który pomoże ci spojrzeć na siebie, na swoją przeszłość, po to, żebyś przestał powtarzać błędy. Ale to, że jeżeli ty myślisz, że ty poprawisz tekst na podryw, to jest, to jest yy, czy sposób, w jaki stoisz, czy coś tam mówisz w danym momencie, to jest tylko zaleczanie skutków. To jest tak, jakby byś brał leki przeciwbólowe na zepsuty ząb. To jest tylko, do, to jest tylko tymczasowe rozwiązanie przed, przed tym, żeby rozwiązać problem u jego źródła. Dlatego potrzebujesz właśnie trening tego, jak być seksownym mężczyzną. To nie znaczy, że jesteś gorszy od kogokolwiek. To nie znaczy, że jesteś gorszym mężczyzną. To znaczy, że prawdopodobnie nikt się na tym nie skupi, w jaki sposób ty będziesz w stanie pokazywać siebie na tym rynku matrymonialnym, w jaki sposób będziesz w stanie budować relacje, ale sorry, te czasy, bo on ma pracę i nie pije i nie bije, już minęły. Już minęły. Teraz kobiety, żyjemy w demokracji, mamy równouprawnienie. Teraz kobiety chcą nie tylko chłopa, który przynosi do domu pieniądze, to babo podaj mi zupę, dwa razy czy tam trzy razy ruszy dupą i już wór suchy, dwa ruchy, trzy ruchy wór suchy i on się pierdolnie przed telewizorem, otworzy piwko i cześć. Teraz kobiety chcą mężczyznę, który jednocześnie jest w stanie sprawić, że jej świat zawiruje, tak, bo zwłaszcza jak będzie miała nogi w powietrzu, bo odleci.
I ty tego nie unikniesz. I ty możesz mieć swoje zasady, możesz mieć swój honor, możesz mieć swoją wiarę nawet, ale nie, nie wykorzystujmy wiary do tego, że nam się nie chce być mężczyzną, który jest atrakcyjny dla kobiet. Bo gdyby, gdyby rzeczywiście techniczna przewaga była dla, y, logiczne i, i techniczne rzeczy się dla kobiet liczyły, to samochody dla kobiet wyglądałyby zupełnie inaczej niż wyglądają teraz. Okej? Okay? Wiesz, no na przykład kobiety sobie ceniły bezpieczeństwo. To samochoda, samochody dla kobiet nie wyglądałoby jak parasolki z silnikiem. Nie były to by jakieś małe pipcie, tylko porządne, porząd, po, porządne, ciężkie fury. Ale tak po prostu jest. I możesz się na to obrażać. Możesz yy, nawet szukać tak zwanej porządnej, która gdzieś w domu na kurzej łapce obok kościoła żyje trzymana pod kloszem przez oj- ojca pastora yy, w małej wiosce, opuszczonej przez Boga, odgrodzonej przez las i bagna, i ona tam w ogóle penisa to nigdy nie widziała na oczy, tylko gdzieś w jakichś zakurzonych książkach na strychu do biologii z osiemnastego wieku. Albo żyć i cieszyć się tym i dojść do obozu zwycięzców. I właśnie po to jest ten kurs. Po to jest ten kurs, bo to można wytrenować. I ty bez tego możesz po prostu zwyczajnie błądzić i kręcić się w kółko. A po co? A na co? Twoje ciało potrzebuje treningu. Twoja seksualna prezencja również go potrzebuje. I to jest coś, co wykracza dużo dalej ponad to, jak ty masz się na przykład ubrać albo jaką mieć fryzurę. To jest trening energii, napięcia, mowy ciała, prowadzenia, głosu, kontaktu seksualnego, seksualnego dotyku, kontroli emocji. Bo jeżeli ty chcesz być seksownym mężczyzną, to nie możesz liczyć na przypadek. To nie jest przypadek. To myślisz, że ładna kobieta jest ładna, bo to jest przypadek? Przypadkowo trenowała, przypadkowo dbała o dietę, przypadkowo ćwiczyła, przypadkowo się ubierała, przypadkowo się malowała, przypadkowo się położyła pod nóż do chirurga. I właśnie dlatego ja stworzyłem ten kurs, bo wiem, że faceci nie, nie potrzebują już tyle teorii, tylko potrzebują praktycznych procesów transformacji, które wykraczają daleko poza to, co to wiedzą do tej pory i sięgają dużo głębiej. Dlatego to jest trening, ten kurs, który nauczy cię bycia facetem, którego kobiety czują, zanim w ogóle otworzy usta.
A kiedy ty opanujesz tą sztukę, to zobaczysz, jak życie potrafi być naprawdę z kobietami łatwe i przyjemne. I tego Ci życzę. I w takim celu powstał ten kurs. Link masz tutaj, na ekranie.